W dzisiejszym odcinku wyspa DEYV versus Bolo versus Palion versus Syn Paliona, a są ze mną wymie wymienioni chłopacy.
Siemańsko!
Cześć panowie.
Siema!
Cześć, elo.
Siemańsko. Co ty robisz, Bolo?
Ej, co ty robisz? Co? No ja nie mogę, nie, Bolowski.
Musiałem się zresetować. Dobra, gramy.
Ja nie mogę, dobra, widzowie, aż włączę ten czas, bo to będzie cały czas takie... Ja nie mogę, co tam się dzieje? W ogóle dobra, widzowie, dzisiaj walczymy! Każdy jest w podniebnie wyspie i będziemy tutaj zbierać itemy.
Nie, nie, powiedz to.
Mamy na to dziesięć minut i ten, kto
Dal,
Powiedz to.
potem na końcu się bijemy.
dal.
Jaki stop?
Powiedz to. Grywalizacja.
Rywalizacja. G co? Grywalizacja, co? <laughs> Grywalizacja. Dobra, lecimy widzowie! Sprawdzamy, kto będzie mieć najlepsze dzisiaj bloki i kto wygra dzisiejszy odcinek.
Mhm.
Na końcu będziemy się bić. Dobra, lecimy.
Głupia.
Uwaga! Nie, co to jest?
Ale syf, ale
Zabójczy królik.
Ej, ej, ej!
syf, ale syf. Myk.
Co tu jest?
Wiedźma.
Nie! T N T! No co? Co to było?
<laughs>
Ej, wysadziło mi pół
Nie.
Nie.
wyspy! Ej, ja nie mam połowy lucky bloków!
Wiedźma mnie bije. Ej.
Nie wytrzymam!
<laughs> Ale ty.
No nie!
Ale dobra, weźcie.
Drugi raz to samo mam! Dobra, ja tego nie otwieram, mi znowu wysadzi. No, co tu się... Dobra, nie, widzowie, ja to...
Ale tu jest rzeczy,
Ej.
Co?
co jest?
Ja mam wiedźmę, nie?
Co tu się dzieje, nie? Slajmy!
Dobra.
Dobra, wyrzucam to. Kiedy będzie jakiś dobry lucky block? O, dobra, jedzenie jest git. Okej.
Brylaki bloki.
O, to jest w sumie mocne, to może się kiedyś przydać.
O! Ja!
Yy, dobra, nic nie widzę.
O!
Ile mobów?
Ej, ja mam takie nieszczęście do tych lucky bloków, że to jest niesamowite, nie?
Proszę.
Ja nic nie widzę. Na ile? Na dwadzieścia sekund, fajnie. Fajnie jest, nie?
Kto zrobił ciemność?
Dobra, pyk. A to...
Lucky cow.
Ej, wszyscy macie ciemność? O kurczę, to działa na każdego, dobra. Co to jest?
No czemu tak zrobiłeś?
O, Lucky Potion. Ej, to nie ja!
Jaki kał?
To nie ja.
Nie!
Ej, ile expo!
Kto mnie zabił?
Co jest?
<laughs> Lechita!
Dobra, dobra.
Kto mnie zabił?
Kurczę, no! Nie strzelaj we mnie! Kto to był?
Ile do dużo dostałeś?
Dużo.
Ej!
Dobra, rzucam w paliona butelką.
Czy ja mogę dostać dobrą broń?
No co tu się dzieje? Kurde, zobacz, co się u mnie dzieje.
Nie da się tym trafić. Dobra.
Czy ja dostanę broń?
No kurczę, nie dolatuję to, dobra.
No patrz, ile mam psów! Patrz, ja mam armię psów tu, nie?
Nieważne. <laughs> Ej, co ma tam Bolowski? Patrzcie, widzę, co on ma na wyspie. What? Ej, ile ty masz tych? Czemu ci jakieś dziwne bloki spadają z nieba? Ja w ogóle nie mam takich lucky bloków.
Bo ja jestem ten, magiczny.
One is lucky, one is not.
Magicz... Magiczny.
Kurczę, co jest? Dobra, to klikamy. Eee, ja już nie mam miejsca na itemy! Ale sam syf mam. Ej, macie w ogóle coś do walki?
O, miecyk.
Bo my się na końcu bijemy.
Mm, nic.
Ja mam, ja mam jakiś miecz. Ej, Jack Hero Villager.
Ja, ja mam ten, serce do walki.
Uuuu! Dobra, mam mocnego villagera, ja go muszę tutaj o, o, zabudować.
Zabijam go, zabijam go, zabijam go, zabijam go.
No nie! Spadaj, Palion! Głupcze, to jest mój dobry villager. No kurczę! Zrzucisz mi go, przestań! No idź z tą kuszą! No nie rób tak! Nie będę mieć villagera przez ciebie!
<laughs> Dostał.
O!
Nie, topi się.
No i dobrze ci tak! Kurczę, sprawiedliwość w końcu.
Ej, wygram z wami, wygram z wami.
Co to jest za Bob? Ej, jak zagował, dobra, mam. Wrzuciłem go. Ej, no nie ma mojego villagera już! Palion, ty zawistny człowieku! Wszystko przy...
A, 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 a.
Nie!
No kurde!
Nie! Smashed by fighting, fierce fighting palionowy. Wszystko twoja
Co?
Ej, ja muszę coś
wina, Palion.
Jak?
przetestować.
Jak przeze mnie?
Nie mogę.
Co ty, co ty chcesz? No nie, dobra, bo ty chcesz tym rzucić.
A nie, nie mogę rzucać...
Weź, idź ode mnie.
Nie mogę rzucać trójzębem, dlaczego?
Bo, bo, bolo!
<laughs> Bo trzeba umieć.
Czemu nie mogę rzucić?
O! Mam dobry item. Daj mi go. Jest!
Czemu dostałem taki
Jest!
Bo, bolo!
trójząb?
Jest! Dobry item!
Nie działa trójząb.
Kurde, lawa!
Jest dobry item. Daj mi to. O kurczę, co tu się dzieje? Mam konia!
Nie mogę, jaki tu jest syf.
Kurczę, ciasto! Po co mi ciasto? Spadać.
Mmm. Fajny.
Mam za dużo przedmiotów, nie? O! To jest coś dobrego.
O nie.
Daj mi to, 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 daj mi to! Czemu mi się... Okej, dobra, to jest fajne.
O nie.
O, to jest mocne, dobra, to jest fajne.
Proszę.
No, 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 no.
Kurczę, jakie szybkie. Ej, to ma... To ma Silk Toucha! Nice! Dobra, tylko czy jak ja to mogę...
Nie, nie popatrz się.
Kurczę, to jest O P, Bolowski, ty przegrasz.
Nie no, Dev już ma O P itemy, no.
No, ja nie mogę, ile to jest slime'ów, nie? Dobra, chwila.
Kurde, znowu ten szlam.
Dobra, ja mam żółty owiec same, nie? Dobra, nie.
Okej, weźmiemy
Kurde, ta woda mi spycha
Zostawię.
to.
itemy.
Dobra, ee... O, jest znowu ten Hero Villager. Ej, macie jakieś diamenty? Macie mi...
Nie.
Daj, poratujcie mnie diamentem. Diamenta, diamenta bym jednego potrzebował.
Ja cię mogę poratować zaraz.
<laughs> No daj mi diamenta, Bolowski, nie bądź cham! Jeden diament potrzebuję. A tu coś jest dobrego? A to jest zbroja. Eee... Dobra, ja mam całą zbroję. Już jestem gotowy w sumie do walki zaraz.
Brawo.
Jak gotowe do walki.
Idę do Paliona. Idę do Paliona zaraz. Dobra. Eee...
Bo? No nie!
Bo jesteś najsłabszym ogniwem tutaj, tak czuję. Dobra, czekaj.
Nie mam żadnych itemów.
Co to jest za villager? Dobra, wyleciał. Eee, tu coś jest? Nie, jaki syf.
No kurde, znowu to samo!
Dobra. Ej, ile wełny? To coś da? Nie, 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 dobra.
Ja, ja nie mam, nie mam żadnych itemów, żadnych, żadnych.
Useless. Dobra, sprawdzamy, kto co ma. Dobra. Syn Paliona, jak widzicie widzowie, praktycznie już kończy zniszczenie swojej wyspy. Palion...
Na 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 na.
Palion ma tragedię. Bolo... Bolo to po prostu głupiec, no.
Na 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 na.
<laughs> To jest, ja nie wiem, ten człowiek ma jeszcze tyle do zniszczenia, widzowie, że on nawet nie zdąży.
Na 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 na.
Aha.
Mnie to nie obchodzi, ja was zniszczę na solo po prostu. Mam inne dy, dy metody na wina.
Zginę.
Że nawet nie masz, nawet nie masz żadnych itemów.
Ma Moje metody na wina są najlepsze.
O kurczę! Jakby to nie zabiło. Dobra, szybko, szybko, szybko.
Ja mam wszystko.
Umieram.
Nie! Dobra, okej. Okej, jabłko. Beacona mam! Mogę go odpalić?
Mi tu się woda zrespiła, mi wszystkie itemy zrzuca.
Nie!
Kurczę, ja nie mogę... Strzela ktoś we mnie, no czemu to jest jakiś latający szkieleton? Kto go tu dał? Kurczę! Syn Paliona to jest twój! No normalnie twój przecież pisze. O kurde.
Jak lata. Kurde no. O, o.
Lata i atakuje! Nie mogę przejść! Jaki tu jest młyn. Dobra, co tu się dzieje na tej wyspie? No to muszę...
Dave.
Ej! Moja wersja mini mnie! Dobra, co on robi? Nic nie robi, fajnie. Super użyteczne. Eee, ja mam tylko drewniany miecz, nie? Dobra. Ja nigdy nie zabiję tego. O, dobra. Dużego boosta mam. Eee, kilo wyrzuciłem! Ja nie mogę, dobra, nie mam czym kopać. Muszę tym. Dobra, to, to, to.
Przegraliście.
O mamma mia.
Ja, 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 ja mam zbroję, ale nie mam nic innego teraz, no.
Przegraliście.
Nie, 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 szybko! Dobra, ginę, pogodziłem się z losem. Chociaż nie. Ej, dobra, ja nie wiem dlaczego wy też macie tyle boostów.
Przegraliście.
Nie, teraz nie.
Ja mam, ja mam zboostowane, ja w ogóle nie ginę od lawy. Nie wiem dlaczego.
Przegraliście.
<laughs> Ej, dobra, ja, ja nie widzę dosłownie nic, nie? Dobra, Lucky Chicken, aha, nic nie dała. Super.
Ja nie mogę.
Eee, tu jeszcze coś...
Jak ja mam zdobyć miecz jakikolwiek?
Ja też nie mam miecza, nie mam w ogóle. Dobra, to jest już bedrock, czyli to jest, widzowie, ostatnia fala, którą możemy zebrać. No nie! Nie dawaj mi proszę teraz takich itemów. Daj mi coś innego. Kurde. Okej, tylko że ja potrzebuję dwadzieścia diamentów.
Przegraliście.
To możemy się wymienić. Masz dwadzieścia diamentów?
Tak, mam więcej.
Nie masz na pewno, kłamiesz.
Mam czterdzieści osiem.
Czekaj, zaraz ci powiem, czy jeszcze potrzebuję. No kurczę, zniszczyły mi się ostatnie lucky bloki! Nie! A tu mam jeszcze, dobra, okej. On jest jakiś ryzykowny. No nie wierzę!
Mamma mia.
Ostatni lucky block, takie coś! Kurde, głupi, głupi pająki. Dobra. Szybko, daj mi miecz, dobra, daj mi miecz, daj mi miecz, daj mi miecz. Dobra, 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 mamy to.
Easy for me.
Ogólnie
A, synek.
musicie się uzbrajać, bo my dosłownie za trzy minuty zaczynamy się atakować.
Easy for me.
I wtedy już nie ma przelewek.
Okej. No ja was widzę.
Eee, czy ja coś mam w ogóle? O, mam to.
Nie, nie ma opcji.
Co teraz?
Dobra, to. Kurczę, mam pomysł, ale mam pomysł. Dobra, bo nie! Dobra, jak zginąłem, ale głupio. Dobra. No nie, co ty robisz?
Jak mu wysadził.
Co to było, Palion?
Dobrze, dobrze mu zrobiłeś.
Co ty masz za łuk? Co to jest?
To nie jest łuk, to jest kusa, przyjacielu.
To jest łuk chyba. Nie, no co to jest? Ty jesteś nienormalny? Czemu mi to wysadza wyspę? No przestań! Co to jest?
O kurde.
Skąd ty to masz?
Ej, ale się tunel zrobił.
Ej, ale co to jest? To jest la- ten Lucky Blow, ten Lucky Bow.
Tak.
To jest najlepszy item, dobra. No nie ma sensu z nim już teraz walczyć, on ma najlepszy item w grze.
Ja go mam. Ja go też mam.
Nie masz go na pewno.
Mam, ale on ma inny, bo on ma kusę.
Co ci leci, Bolowski, do środka?
Ej, pomóż! Pomocy!
Jaka salwa T N T, widzowie, widzieliście to? Dobra.
O nie! Tam bedrock łuk.
Co tu się dzieje?
Ej, czemu ja mam taką drogę? Co jest? Ej.
No właśnie ten łuk to stworzył.
My się jeszcze nie bijemy jak to.
A.
Jak nie, jak nie?
<laughs> O. Dobra.
O, widzę, widzę pajona.
Ma ktoś, ma ktoś te?
Jest!
Ała!
<laughs> Ej, czemu tego? Dobra, jak jesteś... Bolowski to jest taki cham, nie człowiek.
Ale to było tak śmieszne.
Dobra.
Czekaj.
Eee, czy ktoś ma... Czy ktoś ma... W po... Czy ktoś jest w posiadaniu na waszej wyspie Hero Villagera?
Ej!
Puc! Jak dostał.
Ej, macie Hero Villagera na wyspie?
Ej!
Jednego.
Ja mam.
Masz?
No, a chcesz się z nim wymienić?
No.
Yy, to chodź tu na chwilę.
No i co?
No nie!
<laughs>
Spadaj! No spadaj! No, no spadaj! Dobra, no nie, no dobra, widzowie, jaki oszust, nie?
Nie!
Dobra, tam zaraz i tak pójdę.
Ej, pomocy!
Dobra, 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 dobra.
Help! No nie mogę wyjść z tego!
Ale serio go masz czy nie?
No mam, mam, chodź tu, no chodź, chodź, ci dam. No serio.
No nie masz! No, kurczę, głupcze!
Co tam się dzieje u niego?
No, spadaj!
Ale no!
A kiedy się, kiedy się bijemy?
Zaraz, zaraz, ale kurczę, ten głupiec już zaatakował, no.
Jaki Ej, zginął. Ale, ale bot. Ej, dobra.
Nie, on nie ma w ogóle tego, nie ma tego villagera, co mi mówił. On go nie ma.
Mam, mam. A bo już nie żyje.
Nie masz, bo widziałem. Dobra, e, dwie minuty na przygotowanie się do walki.
Bo już zginął.
Dwie minuty na przygotowanie się do walki. Dobra.
Jak dwie? Ja już jestem gotów.
Czemu?
<laughs> Dwie minuty, ale ja nie jestem gotów.
Ja też.
Gdzie jest woda? Dobra.
Nie, spadłem.
No kurde, nie mam wody przez was!
No do wody.
Nie wytrzymam! Miałem jeszcze przed chwilą wodę, to mi wszystko zniszczył palion tym głupim łukiem.
Dobra. Robimy sobie pomoc.
Zrobiłeś palion nieuczciwą zagrywkę.
Ten łuk, ale patrz, jaki tunel mi w ogóle zrobił.
Ej. I na pewno, wydaje mi się, widzowie, że palion ten łuk wziął z Game Moda. Ej, ale nie możesz mnie jeszcze bić.
Nie, nie, łuk mi dropnął. Z Game Moda wziąłem strzały, to się przyznaję.
No to co to ma być w ogóle? No, no halo!
<laughs> Jaki ty?
Co to za ułatwienia są,
<laughs>
Jaki ty?
ty? Nie, dobra. Give, DEYV,
Nie wierzę.
No bo ja, ale ja nie mam nic innego do bicia.
yy, Lucky Bow.
To bym się co miał, ki
Nie!
<laughs>
Nie rób tak, co ty robisz?
kilofem się bić. Ja już nie mam takich bloków żadnych.
Nie ma takiego czegoś. Nie dropnął ci?
Ej!
Twój problem.
No ej! No ale palion też oszukuje. Dobra, ej no... Kurczę, głupcze, no ty, dobra, ma jakąś kuszę zenchantowaną, co to jest? Przecież chyba...
Ej, ale ta kusa jest przesadą.
To ma piętnaście strzał na sekundę, ej.
Tak.
Czas! Start! Dobra.
Ej!
Dobra, dobra, dobra. Ej, kto spadnie, ten ginie. Nie!
Nie!
Do jednego życia, do jednego życia gramy, do, do jednego życia od teraz.
No co wy... No co ty robisz?
Dobra.
Tak, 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 trzeba, no dawajcie go.
No, no spadajcie!
Tak, go. Patrz, on dalej żyje.
Ej, ja go tak, tak.
Jak on dalej żyje?
No kurczę! Bolowski wychyl ten łysy łeb. <laughs> Dobra, Bolo to jest taki tryhard. Ja nie wytrzymam, nie? Bolo to jest taki... <laughs> No.
Co tu jest? Nie! Pomocy!
No kurczę, Palion, idź! Nie!
Zabijamy.
Nie! No spadajcie ode mnie! Dobra, dobra, głupcy no! Dobra, patrzcie widzowie, jaki fokus na Dawidka bezbronnego.
Dobra, dawajcie, robimy tego. Ja wiem, co ja robię.
Buduję tarczę.
Patrzcie, ja wbijam tam.
Dobra.
Pyk! Dobra.
Dobra, teraz.
Ej, atakujemy! Nie!
Ej, on, oni tam są we dwóch, patrz Palion, skupmy się na nich.
Nie! Nie!
No Palion!
Pyk!
No ty głupcze!
Nie!
Aaaa!
Zginiesz, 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 zginiesz.
Nóżki mi robi, nóżki mi robi.
Ja zginąłem.
Uh, uh.
<laughs>
Chodź tutaj!
A, co za głupia gra!
Noob.
Jeszcze spadłem do wody, nie?
Czemu ty skoczyłeś?
Ja nie skoczyłem!
Jaki noob.
Ja po prostu, dobra, idę na spectata, dobra, obserwujemy dalej walkę, widzowie, co?
U mnie to wygląda, jakbyś skoczył sobie po prostu.
Nie, ja się zbugowałem, odbiłem się od slajma. Ej, dobra, kto jeszcze w ogóle żyje?
Ja już nie żyję.
Ej, syn pan...
Siebie zabiłem!
No, aha, dobra, czyli Palion wygrał, nie? Okej, dobra, czyli taka walka, nie?
Na farcie.
Dobra, widzowie, to jest po prostu nieuczciwe, bo Palion oszukał i wziął strzały, gdyby nie to, to miałby znacznie ciężej.
No, no przecież kurde!
<laughs> Taka jest prawda, widzowie, Palion się oszukał, ale napiszcie w komentarzu waszym zdaniem, kto sobie poradził najlepiej.